Chwilę was tutaj nie było, a my tutaj trochę roboty ogarnęliśmy i witamy was w kolejnym odcinku. O.
Siema.
No i więc na czym tu skończyliśmy, co tu zaszło? Widzicie, trochę zostało rzeczy złożonych, błotniki złożone, maska złożona, atrapy, wszystkie filtry złożone, koła złożone, założone, widzicie, trochę szersze niż tutaj były, siedziały, ale wszystko jest na swoim miejscu. Za chwilę przyjedzie, jak dobrze, paczka z hydrauliką i bierzemy się za hydraulikę. Doszła już tutaj paczka z hydrauliką. Zobaczymy, co tu teraz jest. Czy wszystko się zgadza zgodnie z zamówieniem. Zaraz zobaczymy. O, zapakowane ładnie. Ja? No bo trzeba tutaj dołożyć hydraulikę. O. O. Cześć, Leszek. I co tu mamy? Mamy dwa zestawy linek, jeden do tura, jedna tutaj do tutaj do ciągnika. Patryk! Patryk! Twój joystick. Wiesz, czy to miał być ten?
Święta przyszły bliżej.
<laughs> I co to miał być ten, nie?
Jo.
Wialgi.
Jakie? Jo.
To jest do Zetora? Tutaj są te, tutaj te sekcje. O. Tu jest ta sekcja, ta dodatkowa do Zetora. A tutaj ten rozdzielacz, nie? O, i gitara.
To co on rozdziela?
Rozdziela ciśnienie.
Jakie?
Dobre. Dobra, montujemy go i wtedy ten. Trzeba wymierzyć węża.
Tapice.
Gdzie jest nożyk, Kazik?
Tapecie, tapeciarz.
W Nóżkowicach.
Weź nożyk podaj.
Łóżko sobie też pościelisz, co?
Kurwa, one zajebane mułem. Gdzie jest mój nóż?
Puść go.
Ale to nic nie da, bo on tam też jest tępy, on jest po prostu do dupy. Nie ma innego noża? W całym Habzewie.
Ja te palce zajdą tutaj?
A kogo to są palce?
To tam i tak będzie zbrędzlowane wszystko.
No moje na pewno nie.
Ej, źle stanąłeś.
Co?
Do kulisów. O.
Do plasu? Teraz tak, teraz...
Ten klej, ten klej długo schnie?
Co?
Ten klej.
Klej zaraz schnie. Teraz tak, teraz trzeba obrócić.
Zobacz, to już ten.
Klej Kazika.
Cześć, Daniel, weź ten. Weź to.
O, i podkładeczko.
I teraz to do góry nogami bierzemy. O, nawet tak. Ale gdzie jest ten klej?
Kazik tak widzę.
Gdzie jest ten klej?
O pierdolę. Wałuję w spa.
Kurde, Michał!
Kazik, ty uważaj.
Ej. Ej, weź ten.
Ja pierdzielę!
Już chuj do wyważenia. Weź ten gazownię podnieś.
Gdzie jest ten?
Nie, to nie sycie z tego?
Jak ty masz to taki porządek.
Instrukcja obsługi. O. Kazik.
No.
A kiedy Pinokio dowiedział się, że jest drewnianym chłopcem?
To było w tym, w Pitbullu, nie? Kiedy chuj mu się zapalił. Nie, kiedy koń, kiedy Pinokio walił konia. <laughs> Jak to było w tym filmie?
Nie wiem, nie oglądałem.
Już to jest brudne, kurwa. Sam ten syf, zobacz.
Daniel, gorzej, gorzej
No zobacz, kurwa.
Ale to będzie ten!
mają?
To przecież nie będzie widać.
Gorzej, gorzej mają?
To będzie od drugiej strony. To nie spadnie, choćby chuj na chuju był.
Gorzej mają, se chwalą. Pomyśl sobie o biednych murzynach, co robią.
Panie inwestorze, jak tam?
Ja nie jestem inwestorem.
Portfel przygotowany?
Co?
Portfel przygotowany?
To ja do banku.
Tu trzeba, ej, ten, nie? Tak naciąć.
Co?
Nie?
Chyba nie będziesz nacinał.
No jak nie?
Będziesz nacinał? Majster.
Majsta.
Coś to nie chce trzymać.
Ręce od boku.
Widzisz, brakuje tego palca.
Ty, ten klej to jest w której klasie to było? Pierwszej czy drugiej?
No nie wiem.
Pamiętasz to ty, a nie pamiętasz tego. Ale twój kolega by na pewno pamiętał.
No klej, Daniel, zakładaj. Już to wysycha, nie?
Ty, a tu dalej nie dajesz? Czy to trzeba obciąć?
Gdzie? Tam? No zawiniemy też to.
Ty to, ej, ty musisz ten, psiknąć i sklejać, bo to tu wiesz. Jo. Oho. I dawaj, bo to płyta wciąga, nie?
Ja tylko... O, jak to jest mokre, to w ogóle nie trzyma. Gdzie jest ten nożyk? No i tu znowu chwila gadu gadu i widzicie, rozdzielacz już przed chwilą był w kartonie, teraz już jest zamontowany. Jest wszystko popodłączane, węże pozakuwane, jest zamontowane o na takiej szynie bocznej. E, czemu tutaj? Tutaj zawsze to przeszkadza, zawsze jest tutaj ten łącznik centralny, a tutaj z boku nie powinno nic przeszkadzać. Tak to się tu prezentuje. Jest to pod kabiną, żeby tutaj było, że ten rozdzielacz był na zewnątrz, a nie w środku kabiny, bo widziałem, <laughs> niektórzy też montują w środku, to jest no hardkorowo, ale jak to lubi, jak ktoś lubi mieć kurz w kabinie oraz głośno i ryzyko wybuchnięcia węża, no to może mieć w kabinie. Nie, Michał?
Siema.
Co ty masz tu?
Pistolet.
Pistolet?
Na ciebie, daj nosek.
Nie, nie chcę. No i co, za chwilę go odpalamy, nie? Mamy wszystko już popodłączane.
No zobaczymy, gdzie będzie ciekło, nie?
No zobaczymy.
No.
Będą wszędzie kałuże. Czekaj, jeszcze te kable popodłączam, bo tu jeszcze to trzeba tutaj popodłączać, poobcinać, pozarabiać. Także jeszcze tu zamkniemy i wtedy będziemy odpalać.
Ale mnie tam nie filmuj, dioblechu.
Nie?
To odpalamy, co?
Nie, nie, nie filmuj.
Wojewoda.
Odpalamy?
Odpalamy.
Ty łeb policzyłeś.
Petpol go.
Zaraz odpalimy. Na inaugurację? O, idą teraz majstry.
Pal.
O! Czekaj, nie gazuj! On zapowietrzony jeszcze jest. No to czy podnośnik działa? Podnośnik. Ty, działa!
A weź czekaj. A weź spróbuj, dobra, no puść. Opuść go. Dobra, działa. A weź teraz... O kurde, gaś go, czekaj. Gaś, gaś. Ja pierdzielę, tej jednej śruby zapomniałem dokręcić. Od rozdzielacza. Ja pierdzielę. Plyta się zrobiła. Wiedziałem, że coś przeoczyłem. E, dwadzieścia siedem klucz. Patryk na grzechotce. Dobra, grzechotkę mam? A wiedziałem, że coś zapomniałem. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem.
Krwawi, zobacz.
Ale jaka plyta, co?
Co tam jest chuj?
Jo. Wiedziałem, że coś przeoczyłem. Czekaj. Weź szmatę tam, Patryk, żeby to tam już ten. Jaki tu jest już Saigon, nie? dwadzieścia siedem. Daniel. Widziałeś?
Nie, nie było mnie tu dwa dni.
Dobra, dokręcimy to i spróbujemy jeszcze raz. No i dobra. To więc tak, tu mamy od napędu. To jest od czego? Od sprężarki? A to chyba od...
Coś odręcznego było jeszcze.
To od ręcznego to dopiero o teraz, nie? Czyli masz gaz dodany? No. Dobra. Ta zgasła, to jest ciśnienie. Teraz czekaj. O, napęd załączony, zgasło. Ty, działa.
Ale dziwne.
Działa. A weź ten. Spróbuj sekcję ruszyć. No. Kurwa. Co tu stało się?
Wąs Wąs chyba jebie.
Co? Dobra, gaś go, gaś, gaś! No i chwilę później hydraulika już z powrotem na swoim miejscu. Teraz tak, jeżeli byście chcieli na przyszłość zamontować taki oto rozdzielacz w osiemdziesiątce, nie popełnijcie mojego błędu i załóżcie od razu trzy węże, czyli tak, tutaj mamy zasilanie, tutaj zasilanie idzie z głównego przewodu od pompy e, ciśnienia hydraulicznego, o tutaj tak, wchodzi tu od strony tutaj zaworu bezpieczeństwa, o tu jest zawór bezpieczeństwa, tu ciach, tu idzie ciśnienie, tak? Tu pod spodem, nie wiem czy będzie cokolwiek widać, została wkręcona tuleja ciśnieniowa na rozdzielacz osiemdziesiąt litrów. Ona została nieco zmodyfikowana, żeby tutaj e, można było to wszystko zamontować. Ja ją zmodyfikowałem po swojemu. Wy możecie indywidualnie ją sobie modyfikować lub założyć e, fabryczne tam, na fabryczne te wszystkie gwinty. E, to już jak komu pasuje. Ja mam fajnego tokarza zaufanego, który mi Dosłownie wszystko ogarnia i fajnie to zrobił. I tą tuleją ciśnieniową został podłączony tutaj kontynuacja do plecaka, a obok zaraz jest, nie wiem czy tu jest widać, o w tym miejscu jest spust oleju, wolny spływ i on jest tu podłączony i tutaj był fabrycznie wkręcony korek i tutaj zostało podłączony wolny spływ, który już powinien e, bezpiecznie odprowadzać ten nadmiar oleju. No i co? Będziemy próbować tutaj, a czekaj, spornik by trzeba było przykręcić, może najpierw spornik przykręcimy tak, żeby już było to wszystko na zicher, co? Dobra, to teraz wkręcimy spornik, spornik został dorobiony, a już za sekundę zobaczycie, jak on będzie wyglądał. Dobra, Patryk, odpalaj. Weź trochę mniej gazu. Weź sekcję, rusz, albo podnośnik. Dobra, to tu się wszędzie tu na nas to. Czekaj. Dobra, daj na dół. Weź teraz ten. Sekcją. No. Drugą. O. Działa. Tu działa. Dobra. Teraz tu spróbujemy. O. No i spróbuj lekko. O. No daj jeszcze. Trochę tutaj przecieka ten mój zegar, ale jeśli się nie daj jeszcze. To jest git. A weź teraz kolejną sekcję. Teraz już kolejna, jo? Wszystkie działasz? Dobra, wszystkie działają. No i działa hydraulika, nie?
Chyba tak.
Chyba tak. <laughs> No dobra. To co, składamy go i wyjeżdżamy. Udało się.
Tak?
Te też działają. Jak jedna już działa, to już wszystkie działają, nie?
Ale jak jest u góry, to tutaj nie.
No właśnie widzę, to trzeba będzie chyba to, tą nakrętkę trzeba będzie tutaj odkręcić i dać na krótko i to obciąć tu, nie?
A nie można tego przełożyć. A nie, bo z węzłami nie wyjdziesz, no.
No wtedy już dupa będzie. Tu trzeba będzie tą nakrętkę odkręcić i bez tej podkładki dać. I wtedy tutaj, żeby to bliżej się wkręciło, nie? Niestety, trzeba będzie skrócić, bo urwie te gniazda, nie? Ale to zaraz poprawimy, będzie git. I to Patryk działa, nie?
No.
Się udało. No i szyba tu już wleciała też, jest od razu wycieraczka, wszystko zamontowane. Tutaj tylna ta ściana też jest uzbrojona w szyby. Dobra, składamy teraz wszystko w całość, nic nie leci, nie? Nie ma nic, żadnych wycieków, także wszystko się udało.
Koła na swoim miejscu, hydraulika, wszystko podłączone, wszystko działa, wszystko tutaj jest poskładane. Drugi silniczek od wycieraczki założony. No i wam powiem tak, nie wiem, czy to coś tu jest nie halo, czy te silniczki są od wycieraczek tyle gówniany, drugi silniczek, dwa obroty zrobił i stanął. I robi jakieś zwarcie w środku. Nie wiem, bardziej, i to jeszcze te polskie silniczki, chyba teraz będzie jakiś import tani wziąć i zobaczyć, czy to będzie chodził. Tamten oryginalny z przedni działa, nawet tę lampkę udało się uruchomić tą w kabinie, co jest. A tu już pomału bierzemy się za naklejki. Tu już, o, widzicie, tu leży. A tu wygląda to tak. Piękne są napisy te pogrubiane, naprawdę naj, chyba najładniejsze napisy z wszystkich. Niż te takie te cienkie. Te są takie ładniejsze. Co? Ty sam się przyspawaj. No, dobra, oklejamy to i wyjeżdżamy.